Cześć, mamy dzisiaj piątek, 27 października, a ja witam Was na naszej plantacji rzepaku ozimego. Jak widzicie, nie opuszcza nas aura ponura, deszczowa. W październiku w naszym regionie zachodniej Wielkopolski odnotowaliśmy już łączny opad deszczu w ilości prawie 80 mm, 80 litrów na metr kwadratowy, więc jeśli jak na październik są to bardzo duże opady. Niestety w przeciwieństwie do września, który z kolei był suchym miesiącem. O tym będę też wspominał, opowiadając trochę o kondycji tego rzepaku. Zapraszam do oglądania tego materiału. Tak jak już mówiłem w poprzednich materiałach z tego pola, ten rzepak udało nam się zasiać 1 września. Wcześniej utrudniały ten siew opady deszczu, jednak kiedy już udało się zasiać tutaj tą plantację, to przestało padać. We wrześniu mieliśmy łącznie zaledwie kilkanaście milimetrów opadu i to jeszcze w kilku małych opadach. Stąd tutaj mieliśmy duże problemy ze wschodami, głównie na tej glebie bardziej zwięzłej, na miejscach, gdzie występuje glina na tym polu. Stąd cała ta plantacja była i jest nadal mocno nierówna. Dużym wyzwaniem było tutaj wykonanie odpowiedniego zabiegu regulacji, a bardzo duży wpływ na kondycję tego rzepaku miało również żerowanie szkodników. Tym, który zaatakował tutaj jako pierwszy, była oczywiście pchełka rzepakowa. Niestety ten wyjątkowo silny jak na nasz region nalot nałożył się na te problemy ze wschodami, przez co te małe, wolno rozwijające się rośliny były w wyjątkowo mocny sposób uszkadzane przez właśnie pchełkę, której objawy żerowania można było zauważyć już nawet od pierwszego liścia właściwego tego rzepaku. Zabiegiem substancją z grupy pyretroidów udało nam się zatrzymać szkody powodowane przez tego szkodnika. Jednak po jakimś czasie na plantacji pojawił się kolejny, dobrze znany plantatorom rzepaku. Chodzi tutaj oczywiście o śmietkę kapuścianą. Z tym szkodnikiem na naszych polach w ostatnich sezonach niestety nie udaje nam się skutecznie walczyć. Właściwie zawsze on pozostawia po sobie jakieś szkody. Ja je pokażę tutaj w przypadku tej plantacji. Niestety są one w tym roku dosyć znaczne. I tutaj widzimy właśnie takie uszkodzenia powodowane przez larwy śmietki kapuścianej. One sobie podgryzają ten korzeń, no i później, kiedy on jest w tym miejscu bardzo osłabiony, to podczas wyciągania takiej rośliny z ziemi on się po prostu urywa i zostaje tylko te kilka centymetrów. Tutaj na szybko szukając właśnie takiej rośliny, aby Wam to pokazać, Wybrałem akurat taką małą, po której widać, że jest tutaj z nią coś nie tak i na pewno ten korzeń jest uszkodzony. Ona teraz nie pobiera tak naprawdę tak jak powinna składników pokarmowych, wody i się po prostu odpowiednio nie rozwija. A tak wyglądają niektóre z roślin na tej plantacji z zdrowym systemem korzeniowym. Tutaj, jak możecie zobaczyć, udało mi się całkiem długi ten korzeń z ziemi wyciągnąć, nie urwał się. No to również ze względu na to, że po prostu gleba jest mocno nasączona wodą i ten korzeń się po prostu nie urywa. Tutaj mamy kolejną roślinę w fazie 7 liści akurat. Także jak na końcówkę października, no to powinno być ich niestety więcej, ale tak to właśnie na tej odmianie populacyjnej wygląda. W tamtym roku miałem taką obserwację, że na mieszańcowym rzepaku, który miał lepszy wigor jesienny i szybciej się rozwijał, zarówno jeśli chodzi o liczbę liści nad powierzchnią ziemi, a także system korzeniowy właśnie w glebie, te uszkodzenia po larwach śmietki kapuścianej były nieco mniejsze. Myślę, że takie większe korzenie, grubsze, są już dla tego szkodnika mniej atrakcyjne i przede wszystkim temu szkodnikowi nie tak łatwo jest uszkodzić ten korzeń aż w taki sposób, aby on się nam tutaj urywał podczas wyciągania z ziemi. Dlatego myślę, że ten wolny rozwój tej plantacji ze względu na małą ilość opadów we wrześniu też przyczynił się do tego, że ten szkodnik wyrządził u nas takie duże szkody. Tak jak wspomniałem wcześniej, problemy na tej plantacji nie były związane tylko z szkodnikami, również ze względu na tą różnorodność roślin problemem było wykonanie odpowiedniego zabiegu regulacji, tak aby z jednej strony utrzymać odpowiedni pokrój tych roślin dobrze rozwiniętych, ale z kolei nie zatrzymać za bardzo rozwoju roślin mniejszych, słabszych. Jak wiadomo, one reagują znacznie bardziej na taki zabieg i wtedy zbyt duża dawka środków regulujących może je zbyt mocno zatrzymać. Tutaj mamy naszego LG Aucklanda. Tak wyglądają niektóre z roślin tej odmiany. Wygląda to dobrze, jednak wiele z nich również jest uszkodzonych przez śmietkę kapuścianą.
Zabieg regulacji wykonywaliśmy, to przypomnę, ponieważ mówiłem o tym w poprzednich materiałach, preparatem caryx w dawce 0,6 litra i do tego 150 gramów tebukonazolu. Oczywiście właśnie ta regulacja była w niektórych miejscach tutaj dawka na bieżąco zmniejszana, gdzie ten rzepak był trochę słabszy, a w takim miejscu jak tutaj, gdzie były tylko pojedyncze rośliny w fazie dwóch, trzech liści, był on po prostu całkowicie wyłączony. Przed chwilą pokazałem taką dość ładną roślinę naszego rzepaku, no to tutaj, żeby być sprawiedliwym, pokazuję takie miejsce, w którym wygląda to jak wygląda. Te rośliny bez regulacji strasznie się tutaj wybujały do góry i zobaczymy, jak nam to tutaj przezimuje. Na plantacji widać również żółkniejące liście, które są objawem niedoborów azotu. Jeśli chcecie dokładnie znać nawożenie na tej plantacji, to zapraszam do poprzednich filmów właśnie na moim kanale. Jednak przypomnę tak na szybko, że w przypadku tego pola było to 60 kg czystego azotu plus jeszcze 30 ton obornika, także myślę, że tutaj głównym powodem występowania tych niedoborów były po prostu te niskie opady we wrześniu, które pewnie nie pozwoliły się tym nawozom odpowiednio rozpuścić, rozprowadzić w glebie tak, aby ten rzepak mógł sobie te składniki na bieżąco pobierać. Tutaj jeszcze takie porównanie: po prawej stronie rzepak populacyjny, po lewej mieszańcowy i jak widać jedna i ta sama dawka regulatora powoduje w przypadku różnych odmian różny efekt. Tutaj ten rzepak populacyjny jest zdecydowanie bardziej wbity w ziemię niż ten LG Auckland. W tym materiale to będzie już wszystko. Ja dziękuję Wam za oglądanie do końca. Zapraszam do komentowania tego filmu, subskrybowania kanału i śledzenia przyszłych materiałów, które będą się na nim pojawiały. Pozdrawiam, cześć!